Siemano, z tej strony Pająk. Dzisiaj odcinek serii, której dawno nie było, a dokładnie sprawdzonko, a raczej sprawdzam gry. A to tylko dlatego, że pewna osoba poprosiła mnie o sprawdzenie tytułu Seek and Destroy. Szczerze nie mam pojęcia, czego mam się spodziewać. Wiem, że będzie coś ze zniszczeniem, prawdopodobnie coś z czołgami. Prawdopodobnie będzie coś z czołgami, bo jedzie na dole czołg i tak dalej. Nie mam pojęcia, czego się spodziewać, ale z racji tego, że ktoś to polecał, za co dziękuję mu bardzo, zrobię tak. I zobaczę, z czym mamy do czynienia. Język angielski. Napiję się oczywiście łyka kolki. Play it. Mamy jakieś grę w kręgle. Takara. Nie wiem, czego się mam spodziewać, ale mam nadzieję, że będzie to wyglądało nieźle. W świecie met-, w świecie wiele nacji. dwieście dziesiąty rok kalendarza. Kushtain Empire jakieś, jak, czyli jakaś alternatywna rzeczywistość fikcyjna. Czyli Declared War on Neighboring Nation. Dobra. Czyli zdeklarował wojnę obok. Blitz, tak? Czyli blitz, czyli nalotów. Pełnego wykorzystania taktyki militarnej. No i nie wiem teraz, czy to będzie jazda czołgiem, samolotem, czy może jakaś strategia? Może połączenie tego? No czołgi wyglądają na niemieckie. Chyba że nie można było użyć na powiedzenia nazistowskie czy inne, więc w tym momencie użyto po prostu modeli wyglądających jak Shermany, o T trzydzieści cztery, niszczyciele czołgów Panzerkampf. Ale okej. Na razie zapowiada się to nieźle. Cała historia jest opisana w tekście. Staram się w nią zagłębić.
osiemdziesiąt procent swojego terenu stracili, ale nie porzucają nadziei na wygraną. Czyja będzie wygrana? No. Trzeba powiedzieć, że fabuła, mimo że przedstawiona w tekście, zapowiada się intrygująco, nie powiem. Ma to sens. Bardzo analogiczne do drugiej wojny tak naprawdę. A ja lubię takie klimaty wojenne, z racji mojego wykształcenia historycznego. Jak będzie trypanie, to znaczy, że mikrofon. Przestawiam chwilę. Dobra. No i dobra. Start, new game, battle mode jest na muzeum. Co mamy w opcjach? Zawsze lubię opcje sprawdzić, co zaproponowane. Wibracje. Weźmy małe wibracje. Dźwięk. Wszystko na zero, nie wiem czemu. Kontroler. Się głupoty włączyły. I back, tak? Jakiś sub... Ale to jakiś main whip. Dobra. Okej, brzmi to nieźle. Że tak powiem. No i dobra. Weźmy new game. Name. No oczywiście, że mojego imienia użyję. Ksywy, na jak? P, A. A tu jest J. Dziwne to. Nie ma jakichś znaków szczególnych? Nie, więc będzie pajak. Jak zwykle w grach tamtych czasów będzie pajak i koniec. Done. To moje imię, tak jest. Kapral Pająk melduje się. O! Panzerkampf jeden, Panzerkampf dwa, Sieg trzy, Marder, Light Tank, T trzydzieści cztery, to są prawie na prawdziwe nazwy czołgów. Tygrys, Panzerkampf trzy, niszczyciel czołgów, średni czołg, czyli Sherman tak naprawdę, bo nie oszukujmy się. Czołg wsparcia piechoty, infantry to piechota, Crusader, ładnie. Somuła wygląda jak... Nie Somuła, tylko czołg spod Sommy, no. Masakra. dziewięćdziesiąt siedem i M piętnaście. Nie no, żeby nie być tak... Lubię niemiecką technologię czołgów, ale one były za ciężkie. Gdzie jest ten T trzydzieści cztery Kirow? Jedziemy T trzydzieści cztery. Z wiadomych względów, no, czterej pancerni i pies. Jakiś kontratak następuje. Dobra. No oni jadą potężną armadą, niszczyciele czołgów plus jakiś... Nie wiem, tygrys królewski, mysz. W każdym razie walka toczy się o jakiś... Wow. O jakiś potężny, o jakiś most, najprawdopodobniej ważny. I nie jest to Arnhem. Nie, zostaw wieżę zegarową, co za typ. No oceniając grafikę, no nie są, nie jest to maksimum PlayStation dwa tak naprawdę, ale jest ona fajna. Major Redeshield tutaj coś pokazuje.
Rive Geder. Dobra, musimy to obronić, tak? W lewo mamy jechać. Dobra, no ten mój czołg to wygląda prześmiesznie, taki przy tych... A tu Abramsem ktoś jeździ. A czemu ja dostaję zadanie dla siebie tylko? A! Ło! Tym obracamy. Dobra, muszę trochę ogarnąć sterowanie. Jeszcze nikogo nie zestrzeliłem prawdopodobnie. Nie wiem jak, nie wiem jak mam... O, ktoś dostał, ja też oberwałem. Dawaj tych typów tutaj, dawaj. Ło, kamerę. O, ober... ja też nieźle obrywam, bo nie wiedziałem jak strzelać na początku, ale to nic. Game over. Szybko oberwałem, ale... Na razie staram się ogarnąć sterowanie, ale to... E, tak, again. Ale podoba mi się ta wymiana ognia. Dobra, ale to możemy pominąć. Tak, selectem co prawda, nie wiadomo dlaczego. Dobra, już wiem o co chodzi. Nie, nie chcę friendly fire'u robić. Oberwał ode mnie ktoś tam. Ja też lekko, ale ja się wycofuję. Oberwał kolejny. No, tu jest problem, bo tu mamy... Jesteśmy otoczeni trochę. Ale to nic, może damy radę. Tamtych trzeba wykończyć. Strzał. Poszedł! Jeden zniszczony, dobrze! Dawaj w nich. Dobrze, kolejny upadł. Ładnie. Pięknie. To tam mam tylko osiem. A mogę tak sterować, spoko, podoba mi się. Staram się tutaj manewrować. O, jest typek. No, Hoffman się wycofuje, retreat. No, miasto lekko zniszczone, ale trzeba było je obronić, nie ma źle. Dobra robota. Też tak myślę, wykończyłem kilka czołgów. I jeśli mam być szczery, podoba mi się ta gra. Myślę, że oprócz sprawdzenia być może zrobię serię z tej gry, bo już czuję pociąg do niej niezły.
Jeszcze nie wiem, co prawda, jak uderzać inną bronią. Czy się zmienia tu broń jakoś? Potrzebujemy twojego wsparcia. Dobrze. Jestem na posterunku, zgłaszam się. Śmigłowcem. W drugiej wojnie nie było śmigłowców. To to jakby nie ludzie, tylko czołgi mówiły swoje. No dobra. Czołgi jako ludzie. Fajny motyw. No dawaj tym Abramsem. Trochę to miasto oberwało, ale zostali odepchnięci. Muszę zajrzeć też do sterowania jeszcze. Dostałem sto dwadzieścia golda. Nowy czołg mam. Light tank, light tank, U S P. O Jezus Maria. Mogę wybrać czołg? Dawaj tego. Wyglądał solidnie. A i tutaj jakby mapa, tak? Ja się muszę przy tej mapy przemieszczać, super. A mogę zobaczyć jeszcze opcję? Mogę. Lock on, rotate right, left, dobra. Kamera L dwa, back to initial. Trójkąt. I krzyżyk jeszcze jest broń. Dobrze, okej. Mogę tak jeździć po mapie gdzie chcę? Mogę, haha. Mogę nawet strzelać po tej mapie, ło. Czyli lecimy dalej z tym. Następna misja, tak? Na mapie. Próbujemy odzyskać nasze tereny. Miasto zostało... Uratuj sprzymierzonych, dobrze. Tylko oni jadą... Tylko oni jadą czołgami, cholera jasna, z pierwszej wojny światowej, no. Więc to nie jest takie... Hop siup. Dobra. Nie będę na to czekał, tylko... Którzy są moi teraz? A, niebiescy to moi, tak? Mogę też kręcić tak, okej, to mi się podoba. Tam są wrogowie, tak? Nie tak blisko. O, wyjazd stąd, gościu. Tak jest, jeszcze raz. Dobrze. Jadę za wami. Wyjeżdżam na pierwszy ogień. Ten mnie tu denerwuje, gościu. Ło, co tu się dzieje?
Na pełnej w niego. Trochę kamera tutaj działa dziadowsko, ale ogólnie dostaję, dobra. Okej. Kolejny z głowy. Ja rajd na nich, tak jest. O, ale bombą jakąś rzucił gościu. No, dawaj w niego, no. Ja biorę tego typa, który tu kozaczy. Kijże obrywam. A wjechałem tak trochę za linię wroga. E! Trochę przesadziłem. A zginę! Pomóżcie! Ale ten oberwał, dobrze. Pomóżcie mi z nim powalczyć. Muszę trochę odjechać. No, tak! Hoffman oberwał, tylko nie, nie ma żadnych apteczek i to jest masakra. Trzeba na jednym życiu wszystko przejechać. Jak to rezerwy wro- wroga? Trochę muszę bliżej podjechać, zdaje się. A nie mam już życia i to jest słabe. Oberwał któryś, jeszcze raz oberwał. Ostatkiem sił walczę. Ale przyjechało ich tu za dużo. Muszę teraz z tymi trochę się pomordować. A tu oberwę, ja tu nie mam szans już teraz z nimi wygrać. Do tyłu. Walka trwa. Mój czołg ledwo żyje.
Ale jeszcze, jeszcze próbuję walczyć z tymi typami. Odsuń mi się z pola strzału. Oberwał, dobrze, następny leży. Tak. Tu jest jeszcze jeden, który walczy z tamtym. Ale on też już oberwał. Moi też ledwo trochę żyją. No, trafiaj w niego. Jeszcze raz. Kolejny nie żyje. Gdzie są jeszcze jakieś walki się toczą? Tam jest rezerwa wroga. Może uda mi się w nich przycelować w ten sposób. Dobrze. Tak, i jeszcze raz. Trochę odrzut jest nawet. Fajnie, że czołg strzela jest odrzut. To jest, to jest, to jest dobra opcja bardzo. Reload, reload, ale jeszcze szansa wygrać jest. Tak, jeszcze raz. A muszę teraz lufę, bo trochę odrzuca czołg do tyłu, jak on. Nie chcę, nie chcesz za bardzo blisko podjeżdżać. Tak! Na ostatniach sił, ale zrobiłem rajd. Szkoda, że nie ma powtórek walki. Musiałem się napić coli z tego podniecenia, jakie tu wyskoczyło, tak naprawdę tak ujmując, bo po prostu pole walki było genialne. No i fantastyczna gra, o której nigdy nie słyszałem. Ma swoje wady, no grafika nie jest najlepsza. Sterowanie, szczególnie obracanie kamerą mogło być lepsze. Fabuła jest całkiem niezła, podoba mi się, wojenna. I fajnie się w to gra. Walka czołgi na czołgi i odzyskiwanie terenów, które nam zabrano. Czyli podobnie jak to było od czterdziestego czwartego roku, w sumie trzeciego i drugiego, bo od El Alamein. Ale uważam, że gra jest warta polecenia. Jak ktoś szuka czegoś innego i lubi walkę czołgami, idą na stolicę. Mogę wybrać. Wygląda to tak. sto pięćdziesiąt, tysiąc pięćset golda, proszę. dwa tysiące siedemset golda, nowy czołg. Churchill M K dwa, proszę.
Biorę Churchilla. Ma swoje wady tak naprawdę, ale... Wszystkie miasta płoną. Gdzie ja jadę w ogóle? I po co? Ale zasuwam. To się jakoś zapisuje grę? A, tu są miasta. Tu nasza... A, to jest taka mała wysepka, tak? A tu jest więcej tego. A! A bo nie mam innej, tak? Not equipped. A jak mam equipped zrobić? Nie ma tu sklepu? Garaż. Mogę zmienić czołg pewnie w garażu. Tak, ale tu na razie nie chcę tego robić. Chciałbym grę zapisać. Może się tej gry nie zapisuję, tylko trzeba to zrobić na raz. Może. Za dużo wrogów tutaj, dobra. No cóż, moi drodzy, tak wygląda Seek and Destroy. Sprawdziłem to po namowie pewnej osoby, której bardzo muszę podziękować, bo znalazła grę, w którą na pewno będę grał częściej niż mi się wydawało. I polecam, dla mnie dziewięć na dziesięć, niedoceniana gra, o której na pewno wielu zapomniało i nie słyszało. No, to będzie jako sprawdzenie, ale też będzie jako pierwsza część tak naprawdę serii. Ja mam zamiar tą grę przejść. Także zapraszam do kolejnych odcinków w najbliższym czasie. Fantastyczna gra. Czoł-, czołgami. Grafika może super nie powala, ale fabuła i ta ekscytacja tak jak w ostatniej walce. Genialne. Ja łykam to jak pelikan i zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo.